To czyste białko i samo zdrowie. Jedzcie ślimaki, przekonują producenci. Skoro Francuzi je kochają, delektują się nimi też Grecy, Włosi czy Amerykanie. To dlaczego nie my? Na razie jednak w Polsce ślimak to śliski temat. Większość z nich wędruje za granicę, więcej ich produkujemy niż zjadamy.
Ślimaki na wypasie. Ale o tej porze dnia niełatwo je zobaczyć, bo żerują nocą. Dopiero pod wieczór na tym czterdziestoarowym polu można oglądać tysiące mięczaków, jak się pasą na liściach. Podobno nawet je słychać. Hodowany tu gatunek to Helix aspersa maxima, afrykański. Jego polska nazwa duży szary.
To muszla mu twardnieje i wywija się, taki, taki się konieczek robi. I to jest wtedy, że tak powiem, pełnowartościowy towar handlowy.
Przez lata na stoły francuskich smakoszy Polska dostarczała winniczki. Nasze rodzime mięczaki odławiane są z natury, tymczasem ten gatunek jest hodowany. Produkcja rusza wiosną, a jesienią są już zbiory.
Nie zastąpimy schabu ślimakiem, ale uważam, że można to wypromować. W tej chwili o co nam chodzi, to jest pokazanie, że istniejemy na rynku.
Dlatego dziś na tę fermę zaproszono wiceministra rolnictwa, bo ślimaki to alternatywny rodzaj zwierzęcej produkcji rolnej, wart uwagi i wsparcia.
Najważniejsze jest to, że jest grupa odbiorców, która płaci za ten towar i go kupuje. Oczywiście pomoc w postaci jakichś dopłat do finansowania, do produkcji czy w ogóle do towaru końcowego spowodowałaby, że ten polski produkt byłby bardziej atrakcyjny, bardziej konkurencyjny na rynkach światowych.
Bo też na rynki zewnętrzne trafia obecnie większość rodzimej produkcji. Z fermy w Oldrzyszowicach nawet do dziewięćdziesięciu procent. Tymi ślimakami zajadają się Niemcy, Włosi, Hiszpanie, Francuzi czy Grecy. Ale naszym hodowcom marzy się ślimak także w polskiej kuchni i wierzą, że te plany uda im się ziścić.
Chcemy doprowadzić do produkcji mrożonki jako półproduktu wyjściowego. Na rynek polski jednak szykujemy się z puszką.
To jedna z największych ferm ślimaków jadalnych w kraju. Na ponad trzech hektarach ziemi hoduje się tu do stu pięćdziesięciu ton mięczaków rocznie, ale na rynku jest miejsce i dla mniejszych producentów.
Hodowle rzędu dwóch, pięciu, dziesięciu ton dają naprawdę dobre efekty, są bezpieczne, nie wymagają jakichś wielkich inwestycji.
Ferma w Oldrzyszowicach jest także fermą wzorcową. Na co dzień współpracuje z Instytutem Zootechniki w Krakowie. Na tych poletkach doświadczalnych prowadzi się badania między innymi w zakresie rozmaitych dodatków do pasz dla ślimaków.
W Polsce około tysiąca ton, tak szacujemy, nie ma oficjalnych danych tych ślimaków, otrzymuje się masy towarowej ślimaka handlowego.
W kraju produkcją ślimaków jadalnych zajmuje się obecnie około stu pięćdziesięciu hodowców, z tego ponad połowa jest zrzeszona, bo w grupie łatwiej o wymianę doświadczeń i obronę wspólnych interesów.
Wpadliśmy na pomysł, aby te wszystkie grupy, tych wszystkich ludzi, tych wszystkich, którzy chcą hodować ślimaka, zrzeszyć w jedną, w jedną grupę i jako duża siła, jako siła, która produkuje na poziomie, nie wiem, trzystu do czterystu ton, Albo sprzedawać tego ślimaka gdzieś na zachód, być, być konkurencyjnym na zachodzie, albo coś z tym ślimakiem zrobić.
Producenci są przekonani, że ślimaki powtórzą w naszym kraju sukces krewetek. W Polsce popularność tych owoców morza rośnie.